Opowiedz nam historię.
Opowiem Wam historię o kapryśnych Włochach. W czasie pierwszej wojny światowej walczyło ze sobą dużo państw, dlatego była światowa, na różnych tak zwanych frontach w różnych paczkach krajów. Tłumaczyłam to w mojej opowieści o frontach pierwszej wojny, których przybywało i były przeróżne. Jeden z nich to był front włoski wśród wysokich gór Alp i nad przepiękną rzeką Soczą, która jest na terenie Słowenii i Włoch. Walki toczyły się pomiędzy, tutaj wchodzą nowi aktorzy na scenę, Włochami oraz Austriakami. Otóż na początku pierwszej wojny Włosi nie przystąpili do żadnej paczki, chociaż przedtem trzymali się w paczce z Niemcami. I państwo Włochy oznajmiło, że jest państwem neutralnym. To dziwne słowo oznacza, że taki kraj nie wtrąca się w kłótnie czy wojnę, ale wszyscy wiedzieli, że ta neutralność długo nie potrwa. Włosi zastanawiali się, po której stronie im się bardziej opłaca być i zaczęli tak trochę się targować z jedną i drugą paczką. Po niecałym roku zdecydowali wreszcie, skuszeni przez serdeczne porozumienie tym, że dostaną kawałek Austrii oraz kawałek Turcji, przystąpili do wojny po stronie Anglii, Francji i Rosji. Włochom przyszło walczyć na swoich terenach i u sąsiada, czyli Austrii. I znów, jak wszędzie indziej, trudno było uzyskać przewagę. Tak jakby na wszystkich frontach armie uczyły się nowoczesnej wojny. Tak właśnie było. Oglądaliście może film Książę Kaspian, drugą część o Narni, gdzie żołnierze armii wrogich Narnijczykom budują most. I nagle przybywa Aslan i sprawia, że rzeka się unosi, a właściwie robi to Bóg mórz i rozwala ten most. Te właśnie sceny były kręcone nad rzeką Soczą, chociaż w rozwalaniu mostu na pewno pomagał komputer. Ale wróćmy w naszej opowieści z narnijskich wojen do tej prawdziwej. Nad rzeką Soczą o przepięknym, błękitnym, wręcz szmaragdowym kolorze odbyło się dwanaście bitew. Dlatego tak dużo, bo to górzyste, przez to niezwykle trudne do walki tereny. Drugie miejsce frontu włoskiego to były Dolomity, wysokie góry skaliste. W przypadku tego frontu okopy raczej nie wchodziły w grę, bo trudno kopać tam, gdzie kamieniste podłoże i jeszcze w dodatku co chwilę jakaś wielgachna skała góra wyrasta albo płynie sobie rzeka. Po obu stronach tego frontu górskiego do walki przystąpili tak zwani strzelcy alpejscy, czyli żołnierze, którym wspinanie się po górach i strzelanie nie były obce. To ich przemieszczanie często wyglądało na zabawę, choćby taki żołnierz zwisający sobie na linie jak w parku linowym.
Niestety to nie była zabawa, tylko znów wielka wojna. Oprócz tego, że można było zginąć z rąk albo raczej od kuli wroga, to przyroda też bywała wrogiem, choćby lawiny, pod którymi zginęło bardzo wielu żołnierzy, gdzieś w wysokich górach, do których zwykli ludzie nie docierają. Nawet grobów nie mają na cmentarzu. I wyobraźcie sobie, że niedawno, kilka lat temu, młodzi ludzie postanowili upamiętnić jakoś tę brzydką wojnę w pięknych włoskich górach i tych ludzi, którzy tam wtedy zginęli. Powiesili hamaki w pięknych, jaskrawych kolorach na długiej linie nad przepaścią, właśnie w miejscu, gdzie o jedną górę w Dolomitach zginęło tysiące żołnierzy z różnych narodów. Sto lat później w kolorowym, hamakowym moście przyjaźni młodzi ludzie śmiali się, śpiewali, grali na instrumentach, rozmawiali w wielu językach. Taka to była historia.
Nigdy więcej wojny!